Nie wiem jak wy, ale ja zdecydowanie wolę też trudności fizyczne niż takie psychiczne wykańczanie się w tym upale. No, wolę jechać wolniej pod tą górę, dłużej, nawet dłuższą trasą. Więc chyba myślę, że to jakoś tak dobry wybór. Ogólnie to ja nawet tego nie, nie wybierałem, tylko tak po prostu wybierałem trasę od sklepu do sklepu. No i tak się w sumie to samo to potoczyło, że jadę środkiem kraju. Znaczy środkiem, środkiem tych gór, nie? No i wydaje mi się, że... że... Wydaje mi się... <laughs> O Boże, czemu ja się czasem tak zapowietrzam? Wydaje mi się... No rozproszył mnie, nie? Wydaje mi się, że... Zapomniałem, co mam powiedzieć, nie? Macie tak też czasami? Po prostu wyleciała mi myśl z głowy, a przed chwilą, przed chwilą, przed chwilą o niej myślałem, nie? Nie wiem, tak czy inaczej, to wydaje mi się, że chyba jest ciekawie jechać po prostu przez te góry, bo i widoki są fajniejsze, no nie, mimo że się człowiek zmęczy bardziej, to jakoś tak wolę, nie? Niż po tych nizinach, gdzie jest kurz i tylko gorąco i, i płasko. Dobra, jedziemy do miasta.